Dzień dobry Polsko! Dzień dobry o poranku. Witamy serdecznie wszystkich. Jesteśmy tutaj na wyspie Nusa Penida. U nas poranek, godzina piąta. Witamy, ale fajny widok. Witamy Krzysztofie, witamy. Powiem Ci, powiedz mi, jak to wygląda w poziomie, bo odpaliło nam się w poziomie dzisiaj. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego. Miejmy nadzieję, że to będzie działało dobrze, bez żadnych problemów. Poczekaj, zaraz podepniemy tu mikrofon i wszystkie inne rzeczy, bo tutaj po prostu dzisiaj mamy zamieszanie od samego rana. Zamieszanie od samego rana. To zaraz, sekundkę, ja sobie tylko tutaj pod, postawię. Tutaj Martynka już idzie, kawę niesie. Grande kawę oczywiście, grande kawę, ale to ja tylko podepnę mikrofon. I dzięki Krzysztof za kawkę wirtualną. Dzięki, dzięki. Życzymy miłego i spokojnego wieczoru oczywiście, ale zanim pójdziecie, poczekajcie, test mikrofonu, test mikrofonu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, test mikrofonu, poczekajcie sekundkę jeszcze, jeszcze sekundkę, jeszcze sekundkę. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witamy serdecznie. Już podpinamy mikrofon tutaj pani kierowniczce. Tak chcesz tutaj? O.
No tak, bo będziesz stał z tej strony, no to będziesz...
Dobra, to idziemy.
Będę zbierała twój głos.
<laughs> Martynka będzie zbierała mój głos. No dobra, dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie ze zbieraniem mojego głosu. E, smacznego, dzięki, dzięki. Na telefonie ciężko. No właśnie, kurczę. E, ale to się tak odpaliło. Już teraz tego nie zmienię. Nie jestem w stanie tego w żaden sposób zmienić. Myślałem, że właśnie będzie na pionie. Wiem, że dużo ludzi ogląda. Wiem, że dużo ludzi ogląda właśnie na telefonach. No ale to poczekajcie, poczekajcie, bo ja się tu muszę wcisnąć do wody. Ja się tu muszę...
Żebyś nie zjechał.
Żeby mnie... A to pani kierowniczka, pani kierowniczka idzie do wody również.
Tak.
Pani kierowniczka idzie do wody. Uwaga, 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 zjeżdżam. Uo! Idziesz? Już idziesz? Grande kawa.
Ciepła czy zimne?
Uważaj, okulary, okulary.
Cie, ciepło czy zimne dzisiaj?
Ciepło, dzisiaj ciepło. Pani kierowniczka grande do wody idzie, będzie nosiła te, co? Kawki. Uważaj na poślizg. Jest. <laughs> Dobra, dobra, no to zaczynamy zaraz, zaczynamy. Czekajcie, zamieszanie się zrobiło, kurde, felek, kartofelek. No zawsze u mnie coś. Zawsze jak coś człowiek wymyśli, to żeby było dobrze, no to potem jest tak dobrze, jak i widać na załączonym obrazku. Dobra, oczekajcie, co to się, to się tak wygina? Aha, obraz, obraz się nam tutaj wygiął. Czekaj, już go tutaj potraktujemy, o, pilocikiem.
A nie wziąłeś swojego telefonu? Bo może trzeba będzie czytać komentarze z telefonu, bo teraz w poziomie jak jest, no to słabo, słabo.
Aha, okej, dobra, to lecę.
Witamy wszystkich, witamy wszystkich, witamy wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny i słoneczny dzień. U nas się zapowiada, wczoraj nam się pogoda poprawiła.
I w piękny wieczór, Daniel, piękny wieczór.
Co?
Oni mają wieczór, więc piękny wieczór.
Wieczór. Właśnie, jak tam wieczór u was? Jak tam u was wieczór? Jak tam wieczór w pięknym, pięknej Polsce? Ja wiem, że dzisiaj Halloween tak zwany, chociaż my tego święta nie obchodzimy. My akurat tego święta nie obchodzimy, Halloweena. Poczekajcie, wiecie co, ja sprawdzę, czy ja zaraz tego nie przełączę jednak chyba na pion. Czy mi się to uda w ogóle? Czy mi się to może udać w jakiś sposób, czy nie bardzo? Czy nie bardzo? Wiecie co, ja tu bardzo słabo widzę. To rzeczywiście w tym poziomie, nawet na telefonie, człowiek się nie przyzwyczaił. To leci dosyć, dosyć słabo. Poczekajcie sekundkę, poczekajcie. Jesteście. Jest piękna chmura. Jak żaglowiec. No właśnie, jak żaglowiec. A zaraz będzie wstawać słońce. Już widać tamtą wyspę. Także jest szansa, że będzie wstawać piękne słońce. Wiecie co, ja chyba zaraz niestety tą transmisję przerwę i będę nadawał w pionie, bo dla nas będzie chyba troszeczkę wygodniej. Niestety dla nas będzie troszeczkę wygodniej, będzie lepiej tutaj widać na telefonie przy nadawaniu, ale to za sekundkę. Proszę bardzo, grande kawka już gotowa. Grande kawka już gotowa. Kto wie, kto pamięta, <laughs> to, no to już nie będziemy ze mną nie wal w ciul, bo ja tutaj dla ciebie grzeczniutki. Nie powiem, że ładniutki, bo nie o to chodzi. O, tutaj komentarze, bo tutaj właśnie znikają nam komentarze. Jak jest poziomie, to szybko znikają komentarze. Martynka, ja pójdę, ustawię drugą transmisję i po prostu się przełączymy.
Dobra. A co? A, no dobrze, ale nie, bo jakbyśmy czytali to z mojego telefonu.
Ale to będzie i tak dla nas problem. Wiesz, ja szybciutko to przełączę, to to sekundę.
No dobra. No właśnie, nie, masz rację. O, widzę, widzę, widzę was. To teraz dzień dobry wszystkim. Fajnie was słyszeć, fajnie czytać wasze komentarze. Daniel, proszę coś tam poprzestawiać sobie. Sobie albo nam, nam wszystkim, żeby było lepiej, żeby lepiej było się komunikować, bo rzeczywiście jak patrzę na tym telefoniku, co on nagrywa, to pojawiają się i znikają ale te, te wszystkie komentarze. A chmura, chmura jest olbrzymia, chmura jest olbrzymia. Ciekawe, czy ona jakoś tam się trochę chociaż troszeczkę usunie, żeby to słoneczko było widoczne.
I witamy Krzysztofa, witamy Asię i witamy Andrzeja. Tak, witamy, witamy, witamy wszystkich. O, grande, tak, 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 mamy grande, w końcu grande. osiem na plusie w Świnoujściu. No to i mamy troszeczkę więcej. Ja myślę, że trzeba byłoby dodać z dwadzieścia, z dwadzieścia stopni więcej. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem. No, żeby było lepiej. Fajnie by było, gdyby było lepiej. Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak, ale to nie możemy tego przewidzieć. Jak tam?
O, tak chwileczkę będziemy tam kończyć.
Mhm.
Co tam? Tu kochanie. No, jestem z powrotem. Słuchajcie, wiecie co? Ja kończę tą transmisję i uruchamiam i kończymy tą i uruchamiamy następną.